Jeśli masz wolną przestrzeń w domu, gorąco polecamy posadzenie winogron Queen Nina. Ten rodzaj winogron nie wymaga budowania pergoli ani podpór. Owoce rosną bezpośrednio na głównym pniu, co jest bardzo wygodne. Ten gatunek może owocować trzy razy w roku, a w chłodniejszych regionach dwa razy w roku. Ma bardzo wysoką wydajność, cienką skórkę, dużo soku i jest bezpestkowy, co czyni go idealnym do uprawy w domu.
Uprawa winogron Queen Nina jest bardzo prosta. Po otrzymaniu sadzonki wystarczy posadzić ją w małym ogródku lub doniczce i obficie podlać. Wkrótce będziesz mógł cieszyć się świeżymi, słodkimi winogronami, które są chrupiące i pozbawione kwasowości. Te winogrona są bogate w witaminy. Mają doskonały smak i są pełne soku. Jednorazowe posadzenie pozwala na coroczne zbiory, co jest bardzo opłacalne.
Teraz jest złoty okres na sadzenie. Jeśli przegapisz te dwa miesiące, będziesz musiał czekać kolejny rok. Obecnie wykopujemy i wysyłamy bezpośrednio z plantacji. Każda sadzonka jest wysyłana z oryginalną ziemią, aby zapewnić wysoką przeżywalność.
Ta sadzonka została już zaszczepiona, więc jeśli posadzisz ją w tym roku, łajdę owoce w tym samym roku. Winogrona Queen Nina to hybryda europejsko-amerykańska, która ma silne zdolności adaptacyjne i odporność na choroby. Może owocować dwa razy w roku. Szybko rośnie i jest łatwa w pielęgnacji. Dojrzałe owoce mają intensywnie czerwony kolor, przypominający rubini. Jeśli masz małą rodzinę, zalecamy nie sadzić zbyt wielu, ponieważ owoce są duże i zwarte, chrupiące i słodkie, bez kwasowości, bogate w witaminy i soki, co sprawia, że trudno je wszystkie zjeść. Mają unikalny smak z nutą kwiatów, truskawek i wina, co czyni je szczytem smaku w świecie winogron. Te winogrona są bardzo łatwe w uprawie. Po otrzymaniu sadzonki wystarczy posadzić ją w małym ogródku lub doniczce i obficie podlać. Jeśli lubisz winogrona, nie przegap tej okazji. Posadź je teraz. Sadzonki są dostępne w linku poniżej. Zamów teraz, aby ty i twoja rodzina mogli jak najszybciej cieszyć się świeżymi, słodkimi winogronami.